We were born to break the doors down, fight until the end. It's something that's inside of us, it's how we've always been.
When we get wasted, but that's not why I love you. And how you keep your cool when I am complicated.
Karo żyje.
Żyję.
<laughs> Dobra. No i dzisiaj nagrywamy. Powiedz.
<laughs>
<laughs> Nie obczajasz?
Nie.
Best. No.
Best friends.
Tak, tak.
Tak.
Tak. Dobra, chodź tu.
Mam szaliczek.
<laughs> No chodź tu. Przepraszamy za dziwne dźwięki. No. No to pierwsze pytanie. To gdzie i kiedy się poznałyśmy? Chodź tu.
My się poznaliśmy się w szkole.
Poznałyśmy się w szkole. Ile? 6 lat?
<laughs>
Tak, 6 lat temu.
Dokładnie w zerówce.
Tak,
W zerówce.
No dobra, dobra, cicho, cicho. A nie, jakie jest nasze najlepsze wspomnienie? No bo moja babcia ma taki po prostu pusty pokój i jak my by...
I go nie używa.
Tak, co?
I go nie używała.
Tak, i to był taki po prostu mały pokoik. I jak my byliśmy młodsze, to wtedy tam my dekorowaliśmy i nazwaliśmy go pokój zabaw.
No, tam było wszystko udekorowane w kartkach.
No tak, i nawet rysowaliśmy smoki.
Zabawki były.
Pamiętasz? Smoki rysowaliśmy na ścianach, przyklejaliśmy.
No.
Tak, i to jest nasze najlepsze.
Miśki były.
<laughs> To jest nasze najlepsze wspomnienie. A potem i tak babcia to wszystko wyrzuciła.
O, jest smutne.
<laughs> Smutna historia Karo i Sandry. Co? Dobra. Następne pytanie. Jak daleko od siebie mieszkamy?
Jak ja jadę do Sandry, bo ja mam inną pewnie drogę od Sandry. Czy taką samą jedziesz?
Nie wiem. Jedziesz przez Selgros? <laughs>
Tak.
No tak, no to ty, ja tam sama jadę.
No i tak daleko od ciebie mamy...
10 minut. Jakoś tak.
No.
No.
Następne pytanie.
No. <laughs> Pytanie. Nie no. Wika przyszła. Nas rozprasza.
I następne pytanie.
Dobra.
Co w nas najbardziej denerwuje? Coś takiego.
Najbardziej nas denerwuje, że na przykład się kłócimy
No, my się kłócimy o byle co. Na przykład... Jaki ty...
o na przykład jakiś, no na przykład ktoś ma jakiś, na przykład jak nasze tło, ma taki kolor.
Tak, i my się kłócimy, że to jest różowy, a nie, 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 to jest biały, nie, nie, to jest fioletowy. My się tak kłócimy o różne dziwne rzeczy.
No właśnie. O nic, tak na serio.
Tak naprawdę to nie odpowiada na pytanie, ale... Następne pytanie.
No nie.
Przezywamy. No po prostu, ja Karo nazywam Karo, a ona mnie nazywa...
A? Cisza. Cisza.
Cisza. <laughs>
<laughs> Nie cisza. Ja nie, po prostu nie wiem. Nie wiem.
No, ona mnie w ogóle nie nazywa.
Może Sandra.
<laughs> A ja nazywam Karo. Ona na mnie krzyczy, <laughs> jak ja ją nazywam jakoś inaczej.
<laughs> Nie.
Ona na mnie krzyczy, jak ja ją nazywam jakoś inaczej. Na przykład Kara, to ona na mnie krzyczy. Następne pytanie. Tekst, z którego tylko my się śmiejemy. My się śmiejemy. No, tego jest bardzo, bardzo dużo. Na przykład ja macham takimi żelkami przed twarzą i krzyczę makaronik, makaronik.
I się tak jeszcze ciągle na niego patrzy.
Tak, tak, i się tak na niego patrzy, tak go robi takie makaroni, makaroni, makaroni.
I my się z tego śmiejemy.
<laughs> Ja wiem, coś jeszcze? Jest bardzo dużo rzeczy.
No, ale niewiele z nich pamiętamy.
Tak.
Ble.
Na przykład listki rosną na drzewach.
<laughs> Nie słuchajcie, nie.
Karo jedzie w autobusie i krzyczy listki rosną na drzewach. Dobra,
To nic takiego, to nie. No.
nikt się z tego nie śmiał, tylko my. Dobra, następne pytanie.
Tak!
Ulubione miejsce spotkań. No, u ciebie, nie u ciebie w domu.
Szczerze. Ale ja wolę, kiedy ja do Sandry przyjeżdżam.
Tak, bo my się <laughs> praktycznie nigdzie więcej nie spotykamy, tylko no, jeszcze w szkole.
Jedynie w szkole. I czasami Aleksandra nikogo nie odbiera, na przykład idzie na unihokej, albo po prostu jak sobie się czeka na autobus.
A i się, no, spotykamy się w pierogarni, albo właśnie my się po prostu tak lubimy, że my po szkole, nie? Albo nie, po prostu ja w sobotę SMS-uję do Karo. Karo, chcesz dzisiaj przyjść do mnie? Ona, tak. No dobra, no to zapytaj się mojej mamy. I my tak praktycznie w każdą sobotę.
Nie, nie. Czasami do ciebie co?
<laughs> Dobra.
Albo coś, ale na przykład jak wczoraj. Byłaś u mnie na urodzinach.
O.
A właśnie, wczoraj Sandra była u mnie na urodzinach i dostałam od Sandry.
Dobrze. <laughs>
<laughs> Co?
Nie.
Czego się drzesz?
Nie, dobra, no pokaz.
I dostałam od Sandry.
<laughs> No, a teraz...
Lubisz placki?
Tak, a teraz w ogóle... Tak? Nie, nie! A teraz w ogóle jesteśmy u mnie. Tak.
Lubisz mleko?
Dobra, tak, ja tak męczę Karo przed angielskim zawsze.
Lubisz?
Lubisz mleko, lubisz... Karo, a lubisz mleko? Tak zawsze. <laughs>
Hej, hej. Następne pytanie. Pytanie.
Następne pytanie.
Sandra, żyjesz?
Nie, następne pytanie.
Duch!
Co, jakie było? <laughs>
<laughs> Chwileczkę, musimy spojrzeć.
Opiszcie siebie jednym słowem. Niewykonalne.
No, no. Co? Serio?
No to jest wykonalne.
<laughs> Sandra.
Dobra, następne pytanie.
Leń. <laughs>
<laughs> A no, my leniuchy jesteśmy.
Co już, pa.
Nie, nie, tylko... Nie, teraz będzie ostatnie pytanie. A więc pytanie!
Ostatnie pytanie. Następne pytanie już nadeszło.
Dobra, co najbardziej lubimy razem robić?
Grać w Babingtona i nagrywać filmiki.
Tak, wiem, że wszyscy w naszej klasie w ogóle Babington jest nudny, ale my jesteśmy inne, my lubimy Babington. Ja to nazywam tenis.
No ja lubię.
Ja to nazywam po prostu tenis.
A ja lubię Babingtona.
Logika Karo. Lubię Babingtona. A, co ty? Ratunku.
I to już chyba będzie... Mamy jeszcze jakieś pytania?
Nie, to już jest chyba ostatnie. No to...
No to...
No i lubimy też razem nagrywać, nie?
Ble.
<laughs> Dobra. To pożegnanie logiczne.
Lubię mleko.
Tak, a ja lubię ciastka. Ciastka każdy lubi.
Ja lubię lody.
Dobra. Nie. Jeszcze jedno pytanie. O. Jakiego youtubera... <laughs> Nie, ja sobie wymyśliłam. Jakiego youtubera najbardziej lubimy? Jednocześnie.
Jednocześnie Don'tStarve.pl.
Mhm. A no. Tak, bo ja Elewena tak... Znaczy to bardzo, no lubię go, ale to nie jest mój ulubiony youtuber. Moim ulubionym youtuberem jest Banshee. No i teraz pozdro dla kanału Don't Starve.pl. Tak. <laughs> Tak, i pewnie tego nie ogląda. <laughs> Zawsze, a po co on by miał oglądać LPS?
Co?
Ja powiedziałam pozdro dla Dancer.pl, a pewnie on tego nie ogląda, bo po co miałby oglądać pet shopy?
Spierdałaś się?
No. Dobra, <laughs> nawet to jest...
Pa!
No, pa!
Śmierdzi tu!
Jak pierwszy raz byłaś na YouTube, czyli w Dziwnych Poradach Dziwnego Oliwiera 2, to sobie wtedy nara ludzie! No to tak się pożegnamy.
Nara!
Nara ludzie!